Dawno temu żyła sobie młoda para. Lisa i Josh. I mieli urodzić dziecko. Małe maleństwo. I od tego się zaczęło. Josh, Josh. Tak, kochanie? Przyniesiesz mi chipsy? Nie, kochanie, musisz się zdrowo odżywiać. Przyniosę ci... Co by ci tu przynieść? A, może banana, to zdrowy owoc. Oj, winda nam nie działa. Uuu, au, au. O, o. Proszę. Banana. Banana. Banan sobie wyobrażałem. Mamo, mogę iść się, bo iść się, iść na dwór z koleżankami na zakupy? No dobrze. E, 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 nie tak szybko. Musisz ubrać szalik. Mamo, przecież jest ciepło. Niestety. Musisz go ubrać. No dobrze, dobrze, mamo. Już, już, mamo. He.
O nie. Auć, ała, au, auć, au, jak to strasznie boli. Kochanie! Tak? Ja rodzę, musisz mnie szybko zawieźć do szpitala. No dobrze. Powiedziałam szybko! O, dobra, jest już w sali. Proszę chwilę poczekać. Jestem doktorką. I zaproszę państwa... O, cześć ciociu. Cześć babciu. Ej, cześć babciu. Mua, mua. Cześć ciociu. Mua, mua. O tak, babcia i ciocia się zjawiły. I nasza córeńka. Kochana najmłodsza. Aha. Więc dobrze. No to za chwilę was poproszę do sali. Muszę najpierw pielęgnować waszą pana żonę. Au, ała! Proszę to odłożyć! Nie! Proszę tego nie robić! Nie, nie! Boję się tego! Nie, proszę nie! Zapraszam do sali. No, zapraszam, zapraszam, zapraszam. Jakie cudo, dzidziuśka. O, mogę je przytulić? Moja siostra. Mua.
Kochanie, jak ją nazwiemy? Mm, może Shelly? Budzi się, budzi się. Mama. Kochanie, jeszcze raz się spytałam, bo nie usłyszałam. Jak ją nazwiemy? Może Shelly? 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 Shelly. <laughs> Mama. Tata. Au. Ech. Nie. Przyniosłam dziecko. Dalej śpi. Jest tutaj poduszka. Kołdry nie mamy, więc nic nie szkodzi. Jest ileś tam misiów, nie wiem ile. Jeden, dwa, trzy, cztery. Proszę.
Odcinek drugi już za chwilę, ale potem.